Proszę Państwa, jak wiadomo, tylko krowy nie zmieniają poglądów, taka przynajmniej panuje powszechna opinia. No a ludzie zmieniają i to nawet dosyć często, a nie tylko często, ale i w sposób zaskakujący. Na przykład jeszcze w 1992 roku, a i później, pan poseł Jan Maria Rokita był takim dosyć energicznym przeciwnikiem lustracji, do tego stopnia, że odegrał pewną rolę w obalaniu rządu premiera Olszewskiego, który tej lustracji się podjął, a pan Jarosław Kaczyński odwrotnie. Pan Jarosław Kaczyński był zwolennikiem lustracji i to tak wielkim zwolennikiem, że dawał temu publicznie wyraz bardzo intensywnie. Doszło w rezultacie do tego gdzieś tak w 1993 roku, że Urząd Ochrony Państwa zaczął jego i tam różnych innych jego zwolenników inwigilować. Tam był taki pułkownik Lesiak, działający z ramienia ówczesnego rządu, a ówczesnym rządem kierowała jako prezes Rady Ministrów formalnie nasza Hania Kochana, czyli pani Hanna Suchocka, natomiast faktycznie jako wszechwładny szef Urzędu Rady Ministrów właśnie pan Jan Maria Rokita. I no, wstydziłbym się przypuszczać, że ta inwigilacja odbywałaby się poza jego wiedzą.